Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra.
Tak strasznie dobrze mieć Stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Tak strasznie dobrze mieć Stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz.
Z okazji siedemdziesiątej siódmej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej marsz!
Teraz nastąpi składanie kwiatów i zniczy przed pomnikiem.
Na ulicy w powstańczej Warszawie sprzedawano blaszane orzełki. Zanim dziecko virtuti dostanie, niech orzełkiem na czapce się cieszy. Nie chciał nikt, żeby dzieci walczyły. Nie chciał nikt, by co dnia umierały. Lecz powstrzymać ich nikt nie miał siły. Same sobie broń zdobyć umiały. Ile orłów sprzedano zbyt tanio, ile orłów sprzedano zbyt drogo. Cena prawdą umarłych zostanie, żywi z bólu rozliczyć się mogą.
Na powstańczej kronice zostały zdjęcia chłopca, co poległ na ciepłej. Jedenaście miał lat, orzeł biały, a nazywał się Wojtuś Zaleski. W Chrobrym dwa każdy orła doceniał. Umiał przejść wszystkie linie niemieckie. Wyprowadził bez strat z okrążenia. Grupę Grzesia znał drogi bezpieczne. Ile orłów sprzedano zbyt tanio, ile orłów sprzedano zbyt drogo. Cena prawdą umarłych zostanie, żywi z bólu rozliczyć się mogą. Ile orłów sprzedano zbyt tanio, ile orłów sprzedano zbyt drogo. Cena prawdą umarłych zostanie, żywi z bólu rozliczyć się mogą. Potem poległ i tygrys, i Mawic.
Dziękuję wszystkim Państwu za złożone kwiaty i znicze. Bardzo proszę o zabranie głosu pana sołtysa.
Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim Państwu za przybycie. Na początek kilka słów może bardziej oficjalnie. Powstanie Warszawskie było jedną z największych akcji zbrojnych podziemia w okupowanej przez Niemców Europie. Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do walki stanęło pięćdziesiąt tysięcy powstańców. osiemnaście tysięcy powstańców zginęło.
dwadzieścia pięć tysięcy zostało rannych. Powstanie, które miało trwać kilka dni, trwało ponad dwa miesiące. Największe straty były oczywiście w ludności cywilnej. Zginęło około sto osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Ci, którzy zostali pośród żywych, zostali wypędzeni z Warszawy. Było ich około pięćset tysięcy, a Warszawa została prawie doszczętnie przez Niemców spalona i zburzona. Dzisiaj stajemy tutaj i chylimy swoje głowy, oddając hołd i cześć tym, którzy oddali swoje życie za naszą ojczyznę. Ale również pamiętamy o tych i musimy pamiętać o tych i kłaniamy się im dzisiaj z wielkim szacunkiem, którzy jeszcze żyją, którzy byli bohaterami tamtych dni. Tutaj na jadownickiej ziemi wspominamy patrona naszego skweru, rotmistrza Witolda Pileckiego, żołnierza wyklętego, uczestnika Powstania Warszawskiego, zamordowanego przez komunistyczne władze Polski Ludowej. Również czcimy tutaj dzisiaj naszego rodaka, zakonnika klasztoru redemptorystów, dwudziestoośmioletniego ojca Jana Świerczka, który został zamordowany w drugim dniu rzezi na Woli, na ulicy Wolskiej szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Zostanie po nas miasto gruzów i barykada z naszych ciał. Zostanie po nas kpina durniów, szlochmatek i zostanie niepodległa miłość wolności i ta jedna urośnie w pomnik, w krzyk kamienny, co zerwie naród, aby wstał i by zrozumiał, jaki cenny był nasz rozumny szał. W tym wierszu pod tytułem Pomnik Powstania Warszawskiego tak o Powstaniu Warszawskim wypowiadał się znany poeta, opozycjonista, autor słów hymnu Solidarności, Jerzy Narbut, zmarły w dwa tysiące jedenastym roku. W dwa tysiące trzecim roku Jerzy Narbut napisał, że naród, który nie ma dostatecznej siły, aby wywalczyć sobie wolność i suwerenność państwową, musi mieć, nie powinien, ale musi mieć na tyle siły, żeby przynajmniej przypominać o tym, że ta wolność się jemu należy. Sto kilkadziesiąt lat wcześniej Juliusz Słowacki Również wspominał, że niech chociaż widzą, niech nas zapamiętają, kiedy giniemy. Czyli myślał zupełnie podobnie jak Jerzy Narbut. Dlatego te powstania, ci powstańcy są jakby rozrusznikiem pamięci świata. Dlatego dzisiaj możemy istnieć. Cześć i chwała powstańcom warszawskim. Chwała bohaterom.
Drodzy mieszkańcy Jadownik, drodzy mieszkańcy ziemi brzeskiej, spotkaliśmy się dzisiaj, aby uczcić uroczyście siedemdziesiątą siódmą rocznicę Powstania Warszawskiego. To pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku to bardzo ważna data w historii Rzeczypospolitej. Data, w której młodzież, dorośli, warszawiacy podjęli decyzję o walce o wolną Polskę, o wolną, niepodległą i suwerenną Polskę. Chociaż niektórzy mówili od początku, że ta walka może być przegrana, to jednak nie brakowało sił, nie brakowało odwagi, determinacji, żeby tę walkę toczyć. Szanowni Państwo, musimy wszyscy pamiętać, że ta odwaga potrzebna nam jest co roku, każdemu z nas, na każdym stanowisku pracy, w każdym miejscu, gdzie się znajdujemy. Naszym obowiązkiem jest kultywować to, o co walczyli nasi przodkowie. Dlatego też powinniśmy pamiętać, że przed nami stawiane są zadania mające na celu walkę o wolną i um, suwerenną Rzeczpospolitą. Bardzo serdecznie dziękuję panu sołtysowi Jarosławowi Sorysowi, który corocznie organizuje to wielkie wydarzenie. Daje przykład wielkiego patriotyzmu, przykład edukacji i wychowania młodzieży. Bo tak jak pan Sorys powiedział, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość, tym wyda owoce na starość. Dlatego bardzo serdecznie Państwu wszystkim dziękuję za udział, mieszkańcom Jadownik, młodzieży, dzieciom, bo to jest ważne, żebyśmy w, tak, w takich chwilach jak dzisiaj jednoczyli się i potrafili oddać hołd tym, którzy polegli za przyszłość Rzeczpospolitej. Dziękuję.
Nie złamie wolnych żadna klęska, pójdziemy razem do zwycięstwa. Te słowa mogłyby być motywem wypowiedzi, ale też są obrazem dążenia narodu polskiego do dochodzenia do wolności i suwerenności. Przypomnijmy kilka faktów. siedemdziesiąta siódma rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Jest to dla mnie szczególnie wzruszająca rocznica. W sytuacji, kiedy wobec naporu wojsk Armii Czerwonej wycofujących się Niemców z Warszawy, dowództwo Armii Krajowej podjęło decyzję o wybuchu powstania. Chodziło o to, żeby przywitać Armię Czerwoną w wyzwolonym kraju, w wyzwolonej stolicy.
Nikt wtedy nie przewidywał, że kolejny szatański pakt zostanie zawarty pomiędzy wycofującymi się Niemcami i, i zapadnie na pół roku Armia Czerwona na prawobrzeżnej Warszawie po drugiej stronie Wisły. By dać szansę Niemcom zniszczenia ludności, wymordowania prawie dwieście tysięcy ludzi, ograbienia Warszawy z wszystkich cennych przedmiotów i ostatecznie zamiany tego miasta w ruinę. Mówiono wielokrotnie przez minione dziesięciolecia, podkreślając dzielność i bohaterstwo żołnierzy i nieudolność dowódców, ale kto dziś zadaje pytania, czy chcemy być wolnym, suwerennym narodem? Szanowni Państwo, wspominał kiedyś ksiądz Stefan kardynał Wyszyński, jak przebywając w Laskach, wiatr przyniósł, to już w drugiej części, pod koniec powstania, przyniósł wiatr dużą ilość kartek z nad płonącej Warszawy. Na niedopalonym fragmencie przeczytał: będziesz miłował. Był to najlepszy testament, jaka, jaki umierająca stolica przesłała następnym pokoleniom. Będziesz miłował. Bo przecież z miłości do ojczyzny ta młodzież, dzieci chwyciły za broń, by dać świadectwo światu, że Polacy chcą suwerennej ojczyzny. Powstanie upadło, ale minęło pięćdziesiąt lat i Polacy upomnieli się o wolność. Musiało przyjść, musiał przyjść rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, nastąpić wybór Ojca Świętego i Polacy zburzyli mur berliński i przypomnieli światu, jak cenna jest dla nich wolność i niepodległość. Szanowni Państwo, ta rocznica jest też i nauką dla nas wszystkich, dlatego cieszę się, że jest tylu ludzi młodych, harcerzy, nas wszystkich. Dziękuję Wam, droga młodzieży, że kultywujecie tradycje, kultywujecie wartości patriotyczne, bo na tych wartościach możemy opierać się i budować następ-, następne pokolenia mogą budować swoją tożsamość. Dziękuję wszystkim organizatorom, wszystkim, którzy tutaj są dzisiaj, za tą piękną uroczystość. Chwała bohaterom. Dziękuję bardzo.
Krzysztof Kamil Baczyński, uczestnik Powstania Warszawskiego. Napisał wiersz Elegia o chłopcu polskim.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożółkł. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki przemierzał żelaznymi łzami. Od, odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Ty kochałeś Polskę. Chciałam tutaj przytoczyć fragment wiersza Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, który przedstawił dramat, tragedię Powstania Warszawskiego, właściwie dramat drugiej wojny światowej, a potem uczestniczył w Powstaniu Warszawskim. Przedstawił tragedię młodych ludzi, dzieci, młodzieży, którzy musieli, bo chcieli, oddać życie za Polskę. Nie mieli zresztą innego wyjścia. Za honor, za godność, za to, żeby dzisiaj my mieliśmy właśnie wolną, niepodległą ojczyznę. To on pięć miesięcy przed śmiercią właśnie to napisał. Zmarł w czwartym dniu powstania, czwartego sierpnia. Jego żona Barbara umarła, została, e, zginęła za dwadzieścia dni, dwudziestego czwartego sierpnia. Młode małżeństwo również chciało żyć, cieszyć się życiem, rozwijać się, rozwijać swoje talenty. Niestety nie było im to dane. Dlatego my musimy o nich pamiętać. Musimy pamiętać o tych młodych ludziach, którzy oddali swoje życie za wolną, niepodległą Polskę. Przekazywać tę pamięć młodemu pokoleniu, żeby nigdy już ten dramat, ta tragedia się nie powtórzyła. My dzisiaj dzięki nim możemy właśnie się kształcić, możemy właśnie się rozwijać, możemy właśnie cieszyć się. Dlatego dziękuję tutaj organizatorom za zaproszenie mnie na tę dzisiejszą uroczystość i wszystkim zgromadzonym gościom. To piękna uroczystość. Chwała bohaterom poległym w Powstaniu Warszawskim o wolną, niepodległą Polskę. Dziękuję.
Szanowni Państwo, w imieniu władz samorządowych miasta Brzeska chciałem wyrazić wielki podziw wszystkim mieszkańcom Jadownik za to, że pamiętają, że chcą, aby inni pamiętali. Dziękuję za patriotyzm, za kultywowanie tradycji, za przygotowanie, jak zawsze, wszystkiego w sposób perfekcyjny. Tutaj można poczuć Polskę. Panie sołtysie, dziękuję. To na pańskie ręce. Wiem, że pan tej swojej działalności nie zaniecha i że pańskie działanie będzie miało długo następców. Dziękuję państwu. Wielki szacunek i honor dla mieszkańców Jadownik. Dziękuję.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, szanowni państwo, czcigodni delegaci władz samorządowych i lokalnych. Dzisiejsze święto, rocznica siedemdziesiąta siódma Powstania Warszawskiego, przywodzi mi na myśl słowa Jezusa Chrystusa. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, aby już zapłonął. Chrystus jest tym ogniem, który wnosi między nas pewien podział. Dlaczego? Ponieważ nie można opowiadać się za prawdziwym szczęściem i dobrem człowieka, odrzucając Boga. Nie można pragnąć dobra dla drugiej osoby, jeżeli nie jest ono zakorzenione w Bogu. Tak właśnie czyniły reżimy totalitarne. Reżim nazistowski, niemiecki, hitlerowski, który chciał zbudować socjalistyczny świat bez Boga. Tak czynił tym bardziej komunizm, który w centrum swojego świata położył ideologię, gdzie człowiek sam dla siebie stawał się Bogiem. I dzisiaj jesteśmy świadkami wielu przemian politycznych i społecznych, w których w centrum stawia się dobro pojęte bardzo humanistycznie, ale do czego może doprowadzić dobro, w którym nie ma Boga, nie ma pełni tego, do czego jest powołany człowiek. Dzisiaj, wspominając ofiary Powstania Warszawskiego, trzeba nam dziękować za tych, którzy walczyli nie tylko za wolność, za ojczyznę, ale tych, którzy walczyli, ponieważ ich motywacją do walki był Bóg.
Który jest jedynym źródłem szczęścia i zbawienia człowieka. Trwając dzisiaj przy tym pomniku, siostry i bracia, wspominając ofiary, prośmy, aby nasze serca budowały społeczeństwo nowoczesne, silne gospodarczo i kulturalnie, w oparciu o Boga i o dobro, które przekracza naszą doczesność, bo tylko człowiek, który jest w stanie łaski Bożej, może budować szczęście, które nie ogranicza się tylko do doczesności. Szczęście, którego nic mu odebrać nie zdoła. I obyśmy byli silni tak wolnością, jak i Bożą mądrością i Bożą łaską. Wszystkich tutaj zgromadzonych, jeżeli, chyba że ktoś jeszcze będzie przemawiał, czy jeszcze nie, czy już nie? Chyba nie. <laughs> Bardzo mi miło. Zapraszam w takim razie wszystkich tym bardziej, wszystkich wierzących, którzy chcą, do wspólnej modlitwy. Najpierw pomódlmy się za, nas, za naszą ojczyznę, aby Bóg czynił ją silną i duchem, i wszelką inną mocą. I pomódlmy się za ofiary poległe właśnie w Powstaniu Warszawskim, którzy oddali swe życie za pełnię szczęścia naszego kraju. Odmówmy wspólnie modlitwę za ojczyznę. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Oto ja, służebnica Pańska. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. A Słowo ciałem się stało. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. A Słowo ciałem się stało. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego i za wszystkich poległych. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Niech przez miłosierdzie Boże odpoczywają w pokoju wiecznym. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Bóg zapłać.
Gdzie żołnierze z tamtych lat? Tam, gdzie w polu krzyża znak. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie mogiły z dawnych lat? Tam, gdzie kwiaty, gdzie mogiły z dawnych lat, czas zatarł ślad. Gdzie mogiły z dawnych lat, tam, gdzie kwiaty posiał wiatr. Kto wie, czy było tak, kto wie, czy było. Tak.